Cześć, pograjmy na Marshallu DSL20. Kanał czysty. Equalizer ustawiony jest w ten sposób, że środek bas i góra jest na środku skali. Rezonans i presence też jest na środku skali. Rezonans to jest takie podbicie basu, a presence to jest ogólnie więcej góry, mniej góry, już tak do ustawienia końcowego brzmienia. Zobaczmy na przesterze. Brzmienie mamy teraz ustawione na kanale czystym. Tutaj można różną ilość gainu dawać do kanału czystego. Presence i rezonans. I taki jeszcze jest shift. Troszkę inna ekwalizacja idzie. Z własnego doświadczenia wiem, że ten wciśnięty shift lepiej gra na humbuckerach, a wyciśnięty lepiej na singlach. Equalizer właściwie tutaj ten korektor to tak sztuka dla sztuki. Najlepiej gra, jak jest wszystko na środek. Tak to piszczy, tak to zmula. Na środeczku. Zobaczmy z przesterem. Teraz więcej dołu jest. Teraz mniej.
Czasami jak się zdudnia, może ten rezonans zdjąć, ale na środeczku on ładnie brzmi. Tu na końcówce mocy są dwie lampy EL34, więc ta końcówka ma już się z czego odezwać. Na 10 watach do grania w domu w zupełności wystarczy. Jest też możliwość gry na 20 watach, bo tam jest redukcja o połowę. Na 20 watach w 1/3 wystarczy, żeby na próbie przekrzyczeć nienagłośnioną perkusję, więc piecyk na pełnej lampie, świetna sprawa, naprawdę sensownie się odzywa, głośnik 12-calowy, jest na czym pograć. Polecam.